Teraz mamy stronę bierną. Tylko 12 czasów, nie 16. Klucz, czasy są ułożone według takiego samego klucza czasów jak tutaj. A więc wszystkie czasy teraźniejsze, wszystkie przeszłe, wszystkie przyszłe i zaprzyszłe. A więc tutaj będziemy mieli wszystkie cztery czasy teraźniejsze w stronie biernej. Nigdzie nie ma strony biernej we wszystkich perfektach continuous, a więc czwartego czasu nigdzie tutaj strony biernej nie będzie w każdej grupie. Brak strony biernej, brak strony biernej. A zatem odpada nam cztery czasy i w stronie biernej mamy tylko 12 czasów. I możemy mieć dwa rodzaje zdań w stronie biernej. Albo podmiotem biernym jest osoba, John, albo podmiotem biernym jest rzecz, w tym wypadku list. Nie wszystkie czasowniki, nie dla wszystkich czasowników można utworzyć stronę bierną w obu tych opcjach. Co więcej, nie dla wszystkich czasowników można utworzyć w ogóle stronę bierną. To, czy stronę bierną można utworzyć dla czasownika, czy nie, zależy od jego przechodniości. I mamy takie zdania. John is written a letter, usually, zazwyczaj. John jest podmiotem biernym. W tym wypadku mamy the letter is written to John, list jest podmiotem biernym. Co jest ciekawego dla strony biernej, to wszędzie w stronie biernej musi występować jakieś imiesłów bierne czasu przeszłego. Tutaj mamy imiesłów bierne czasu przeszłego dla czasownika write, czyli forma imiesłowu biernego czasu przeszłego to jest written. Present continuous mamy, kiedy osoba jest podmiotem biernym, John is being written a letter now. Dosłownie John jest będący pisanym list teraz. Do niego się pisze John. My używamy po polsku, tłumacząc, formy bezosobowej, ponieważ strony biernej dla tego zdania w języku polskim nie ma. Możemy to powiedzieć bezosobowo. Natomiast w języku angielskim jest strona bierna i przyjmuje właśnie taką formę. John is being written a letter now. Albo the letter is being written to John now. Present continuous. Present perfect mamy John has been written a letter. Tutaj pokazane są tylko formy konstrukcyjne w stronie biernej, które się zmieniają. Reszta się nie zmienia, więc jest wykropkowana. Jest to celem, żeby prześledzić sobie tylko formy strukturalne zmieniające się w poszczególnych czasach. W Present Perfect Continuous brak strony biernej. W Past Simple mamy takie zdanie. John was written a letter yesterday na przykład. W Past Continuous John was being written, albo kiedy list jest podmiotem biernym, letter was being written to John. Past Continuous. Past Perfect, John had been written a letter. The letter had been written to John. Znowu brak strony biernej w Past Perfect Continuous i w future mamy John will be written a letter tomorrow. Do niego, do Johna napisze się list jutro. Albo the letter will be written to John tomorrow. Future continuous. John will be being written albo the letter will be being written. Future perfect. John will have been written. The letter will have been written. Znowu brak strony biernej future perfect continuous i w zaprzyszłych czasach mamy John would be written, the letter would be written. To jest future in the past simple. To jest future in the past continuous. John would be being written, the letter would be being written. I ostatni czas. John would have been written albo the letter would have been written. To jest future perfect in the past. Natomiast future perfect in the past continuous znowu strony biernej nie ma. W tych czasach są zdania w stronie czynnej tylko, ale nie w biernej. Także według tego klucza mamy ułożone czasy, które tutaj są tak ułożone, a więc wszystkie teraźniejsze, wszystkie przeszłe, wszystkie przyszłe i zaprzyszłe. I tak wygląda strona bierna. Można wytłumaczyć w 5 minut i powiedzmy w godzinę się tego nauczyć. Bez problemu. Przy takim ułożeniu, przy takiej koncepcji uczenia się można się tego nauczyć w godzinę. A więc żadna wielka filozofia.